Nowa Droga Otwartego Serca, dzień 20. Jak pięknie, że trafiliście w to miejsce. Ten podcast nazywa się Otwarte Serce i ma w sobie bardzo konkretne przesłanie. Jest miejscem spotkania i wolności. W ciszy otwartego serca. Takie serce jest gotowe na wszystko, co przynosi chwila obecna, co przynosi każdy moment. Jest to miejsce, gdzie każdy jest mile widziany i z radością witany. Tutaj możesz bliżej przyjrzeć się swojemu życiu. Może odkryjesz coś nowego, może czegoś się nauczysz. Jest to miejsce, które wzbogaca, otwiera, a czasem może wszystko wywrócić do góry nogami, a wtedy może się okazać, że do tej pory stałeś lub stałaś na głowie. I wreszcie możesz poczuć grunt pod nogami. Ja mam na imię Wojtek. Chciałbym, abyśmy razem wyruszyli w drogę. Mam za sobą wiele dróg misyjnych, jestem misjonarzem, ale chciałbym Cię zaprosić do wspólnego wędrowania, nie tyle przemierzając geograficzne szlaki, co podążając w głąb, w głąb serca, otwartego serca. Nasze otwarte serce prowadzi nas drogami pojednania. Wspomnieliśmy o procesie pojednania naszego wewnętrznego, o procesie pojednania z naszym ciałem, uznanie jego świętości, jego piękna, najcenniejszego daru, który w nim jest złożony jako przestrzeni zamieszkania Bożego w nas. Chcemy również zobaczyć, że proces pojednania potrzebuje głosu, który wskaże nam inne przestrzenie, które takiego pojednania wymagają. By taki głos usłyszeć, potrzebna jest wewnętrzna gotowość, pragnienie pojednania, otwartość serca, uważność na taki głos, który pojawia się, przychodzi do nas z różnych źródeł, czasami nawet z takich, które gotowi jesteśmy uznać za obce, nieprzychylne. Przychodzi jako głos proroczy. Tak niezwykła instytucja znana ze Starego Testamentu jako instytucja prorocka jest modelem jednym z najciekawszych zdrowych rozwiązań wspólnotowych. Potrzebny był głos wewnętrznej krytyki. Wspomnieliśmy sporo o systemach, które rozwijają się często w ten sposób, że służą sobie samym, tracąc z oczu to, co najważniejsze, sens swojego istnienia, to, do czego zostały powołane.
W tym nowym wymiarze, który Jezus nazwał Królestwem Bożym, będziemy potrzebowali również takiego głosu, który pozwoli nam skupić się na tym, co jest centrum, co jest najważniejsze, co nie przestaje być zadaniem wspólnoty. Aby to mogło się dokonywać, rozwijać, potrzebujemy głosu, który będzie nie tyle korekcyjnym głosem, ale będzie głosem i spojrzeniem szerszym niż nasze własne. Nawet przy ogromnych zdolnościach, nawet przy ogromnej wiedzy, taki głos, który jest szerszy, ma większy horyzont niż to, co jesteśmy sami zdolni wypracować. Jest ogromnie ważny. Mamy taką tendencję, że zamykamy oczy na to, co najbardziej oczywiste w nas. Czasem skupiamy się na rzeczach nieistotnych i one zajmują nam tak wiele czasu, tak wiele siły, że te najważniejsze gdzieś giną. I dlatego taka nieustanna troska o to, aby akcenty były właściwie rozłożone, aby rzeczy najważniejsze były na pierwszym miejscu, a te mniej ważne, by nie zajmowały nam bezcennego czasu, siły, energii, mądrości. To rola proroków w Starym Testamencie. Głosu, który pozwalał wracać do tego, co najważniejsze. Głosu w imieniu Bożym. Głosu, który dawał również siłę i rozwiązanie w trudnych sytuacjach, ponieważ pokazywał perspektywę dużo szerszą niż tą, którą można było samemu opracować, a która w ramach zamkniętych systemów ma takie ciążenie i dążenie, żeby służyć własnym interesom, a nie szerszej wizji, szerszej społeczności, planom, które bardziej są Bożymi planami niż osobistymi. Głos prorocki. Jezus doświadczył bardzo mocno, że ten głos jest mało słyszalny. Jest taki wewnętrzny opór, który sprawia, że ludzie odrzucają ten głos. Nie chcą go słuchać. Jezus mówi: w mojej własnej ojczyźnie. I to nie chodziło tylko o miejsce Nazaretu i tej synagogi, gdzie się to wszystko działo, ale dużo szerzej. Mój naród, moi ludzie, ci wszyscy, z których się wywodzę. I dlatego mówię w imieniu tego, który mnie posyła. To częsty zwrot Jezusa, odnoszący się do Ojca. Nie mówię, by zaspokoić pragnienia i to, co chcą usłyszeć, ale mówię to, co jest istotne z punktu widzenia Bożego, z Bożej perspektywy, z perspektywy dużo szerszej niż wszelkie ludzkie plany. Mamy kłopot ze słuchaniem takiego głosu.
Ponieważ On tak często domaga się od nas autorefleksji, pewnej korekty, poszerzenia wizji. Poszerzenia znaczy włączenia w tę wizję coraz większych kręgów. Na przykład to zaproszenie, aby wspólnota miłości była nie kwestią jednej wybranej grupy, jednego narodu, jednej tradycji duchowej, ale żeby była dążeniem wszystkich i żeby była otwarta dla wszystkich. To piękny przykład, którym dzisiaj Jezus się posługuje, mówiąc tak, wielu było chorych, wielu było ludzi w trudnych sytuacjach, a prorocy, zarówno Eliasz, jak i Elizeusz, nie szli do tych z własnego narodu, ale poszli do obcych. Poszli do Sarepty Sydońskiej, Syryjczyk Naaman doznał uzdrowienia, a więc nie moi, nie ci z mojej grupy, ale ci spoza. Jakże wyraźny znak w ustach Jezusa, który mówi, trzeba wyjść poza własną grupę. Trzeba wyjść poza tych, których znam. Ta wizja jest dużo większa niż żeby naszym było dobrze, albo żebyśmy byli wierni swoim zasadom, albo żeby nic się specjalnie nie zmieniało, bo wtedy mamy pewność, że to już jest sprawdzone, potwierdzone i niech tak będzie. Jezus mówi dokładnie odwrotnie. Jeśli już coś przyjąłeś, jeśli już masz pewien fundament, nie obawiaj się pójść dalej. Nie obawiaj się wyjść do tych, którzy na ciebie czekają. Nie obawiaj się otworzyć swojego serca na tych, którzy nie należą do twojej najbliższej grupy, którzy być może nie podzielają twojego sposobu widzenia, może się zupełnie z tobą nie zgadzają. Wychodząc do nich, nie tylko otwierasz własne serce, własny umysł, ale sprawiasz, że miłość przybiera bardzo konkretny kształt. Takie otwarcie, takie braterstwo ofiarowane bez większego powodu wszystkim, którzy tego potrzebują, wszystkim innym. Tak szeroką perspektywę mamy przed sobą. Prorocki znak. Wychodzę do tych, którzy tego potrzebują. Wychodzę do tych, którzy cierpią. Wychodzę do tych, którzy pozostawieni zostali sami. Chcę mimo trudności z nimi być. Chcę okazać moją solidarność przez to, że jestem.
Zobaczmy, jak bardzo zadaniem proroka jest stawiać akcenty we właściwych miejscach, przywracać rzeczom najważniejszym miejsce pierwsze, a zostawić te mniej ważne, one same się rozwiążą. To również nasze zadanie, bo na poziomie tego wewnętrznego pojednania musimy usłyszeć taki głos prorocki, który dotyczy również nas, naszego życia. Nie będą to słowa tylko krytyczne, osądzające i oceniające, bo może tak czasem ten głos prorocki nam się kojarzy, że on wytyka błędy. Nie, wytykanie błędów nie jest głosem prorockim. Prorok tylko pokazuje, jesteś tutaj, w tym właśnie miejscu. Twoja własna perspektywa jest malutka i wąziutka i dlatego otwórz oczy, zobacz dużo więcej. Zobacz, że twoimi braćmi i siostrami są nie tylko tych, których znasz z liturgii, którzy spełniają zasady, o których się uczyłeś i należą do grupy takiej, a nie innej, ale twoich braci i sióstr możesz poznać w zupełnie nowych przestrzeniach. Wystarczy otworzyć serce, wystarczy poszerzyć perspektywę. To jest głos prorocki. Otwórz swoje serce. Zobacz to, czego nie widziałeś lub nie chciałeś widzieć. Uciesz się pięknem daru, jakim jest bogactwo braci i sióstr, wielu tradycji, wielu punktów widzenia, wielu spojrzeń. To ogromne bogactwo. Możesz po niego sięgnąć. Możesz być częścią tego bogactwa. Możesz się nim ucieszyć. Możesz się nim dzielić.